Dzień dobry, witamy serdecznie w kolejnym odcinku Videpodcastu z Ratusza. Dziś naszymi gośćmi są zastępcy prezydenta miasta pan Roman Rynkowski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I pan Marcin Bonisławski.
Dzień dobry.
Dzisiejszą rozmowę zacznijmy od nadchodzących Dni Suwałk. Jakie atrakcje są przygotowane w tym roku?
Właśnie już za tydzień praktycznie będziemy mieli Dni Miasta, czyli tą z punktu widzenia miasta, można powiedzieć, imprezę taką najważniejszą, bo to takie jakby imieniny, urodziny naszego miasta, czyli, czyli taka impreza, na którą czekamy cały rok. No i przy, każdego roku i w tym roku również przygotowujemy atrakcje. Tych atrakcji w tym roku będzie troszeczkę więcej, ponieważ zmieniliśmy nieco formułę. Przygotowujemy w tym roku Dni Miasta wspólnie z Radiem Z, to będzie lato z Radiem Z, będą specjalne koncerty, o tym powiem za chwilę. Ale oczywiście pierwszy dzień, sobota dziewiątego sierpnia, to jest godzina szesnasta i parada miejska, która rozpocznie swoją drogę pod halą Suwałki Arena i przejdzie aż na bulwary. Z roku na rok coraz więcej instytucji, coraz więcej firm chce wziąć udział w tym wydarzeniu. Myślę, że to jest dobra okazja do tego, żeby zaprezentować się naszym mieszkańcom, a oczywiście mieszkańcy też to i oglądają, i uczestniczą w tej paradzie. Wygląda to naprawdę z roku na rok coraz lepiej. W tym roku, podobnie jak w latach ubiegłych, mamy specjalne nagrody. To jest siedem takich bonów o wartości tysiąca złotych, więc warto tutaj się przebrać, warto uczestniczyć, warto się pokazać, bo oprócz satysfakcji z uczestnictwa jest oczywiście też satysfakcja z możliwości wygrania właśnie tego bonu. To jest sobota, godzina szesnasta, później mamy takie oficjalne tam otwarcia tej uroczystości, natomiast już od godziny osiemnastej właśnie to, o czym mówiłem wcześniej, czyli Rado, Lato z Radiem Z. I tutaj mamy trzy bardzo ciekawe koncerty: Bereda, Blanka i T-Love. Ten szczególnie ostatni wykonawca nie jest, jego obecność nie jest przypadkiem, ponieważ to mieszkańcy właśnie wybrali jako tego, którego chcieliby zobaczyć, posłuchać, ten właśnie zespół, i tak się stało. W sobotę i koncert, i zwieńczenie parady na bulwarach miejskich, tutaj nad Czarną Hańczą, natomiast w niedzielę przenosimy się w dwa miejsca.
Pierwszy z nich to jest Plac Marii Konopnickiej, tam będą stoiska, punkty gastronomiczne i tam też o godzinie dziewiętnastej będzie potańcówka, także zachęcam do tego, żeby wziąć dobre buty, dobry nastrój, bo w tym roku są rytmy bałkańskie, także na pewno będzie można potańczyć, posłuchać dobrej muzyki. Serdecznie zapraszamy. Natomiast wcześniej o godzinie trzynastej na stadionie lekkoatletycznym przy ulicy Wojska Polskiego mamy Mistrzostwa Polski Strongmanów. Silni ludzie tam przyjeżdżają, także jest na co popatrzeć. Można...
Organizator Strong Team Poland.
Dokładnie tak. To już też już kolejna edycja tego wydarzenia. Ono cieszy się ogromną popularnością, podobnie jak potańcówka. Mieszkańcy chętnie oglądają, chętnie się włączają i o to właśnie chodzi.
Dobrze, przypomnijmy, że jeszcze dwa lata temu nasz suwalczanin Krystian Makowiecki zdobył mistrzostwo tutaj w Suwałk.
Tak. Ta, ten akurat, ta część Dni Miasta nie jest przypadkowa. Mamy swoich wybitnych strongmanów. No i zapraszamy innych, żeby rywalizowali.
Tak, zapraszamy serdecznie. Miasto złożyło duży wniosek z rozbudową infrastruktury w szkołach ponadpodstawowych. Proszę powiedzieć coś na ten temat.
Tak, w dniu wczorajszym złożyliśmy taki bardzo ważny wniosek na dofinansowanie inwestycji w naszych suwalskich ogólniakach. Ten wniosek dotyczy poprawy kształcenia ogólnego w pierwszym ogólnokształcącym, drugim i w trzecim ogólniaku i to bardzo się cieszymy z tego powodu, ponieważ jest to pierwszy raz, kiedy w historii udało nam się pozyskać tak wielkie dofinansowanie na nasze szkoły ogólnokształcące. Poprzednio nam to kilkakrotnie się udawało, jeżeli chodzi o kształcenie zawodowe i zawodówki. Tym razem nadszedł czas na nasze ogólniaki. Projekt duży, wartość całkowita sześć milionów osiemset tysięcy złotych, dofinansowanie pięć milionów dwieście tysięcy, blisko z naszego regionalnego programu Fundusze Europejskie dla Podlaskiego. I ten projekt dotyczy takich dwóch, dwóch można powiedzieć, kwestii we wszystkich tych szkołach. Po pierwsze, będziemy tak naprawdę budowali nowe praktycznie pracownie do nauki przedmiotów ścisłych. To są te przedmioty STEM, czyli nauka, technologia, inżynieria i matematyka i w sumie przebudujemy, kompleksowo wyremontujemy i kompleksowo wyposażymy jedenaście pracowni w tych trzech placówkach. A drugim takim elementem bardzo ważnym tego projektu jest dostosowanie tych wszystkich szkół do potrzeb osób z niepełnosprawnościami, tak żeby te osoby mogły w pełni korzystać z tych wszystkich produktów, projektów, z tych pracowni, które wyremontujemy.
z tych pieniędzy. I jeżeli chodzi o pierwsze liceum ogólnokształcące, to jest pięć pracowni tematycznych, to jest pracownia fizyczno-komputerowa, pracownia matematyczna, biologiczna, geograficzna i chyba chemiczna, tak, chemiczna, z pełnym wyposażeniem, dodatkowo winda, yy, która pozwoli tutaj korzystać z tego wszystkiego osobom niepełnosprawnym. W drugim L O ogólnokształcącym pracownia fizyczna, ta sala dwieście pięć na strychu, przejdzie również kompleksową modernizację, remont, zostanie tam kupione wyposażenie. Jako element również uzupełniający będzie winda i S P dziewięć, która jest częścią zespołu szkół numer dwa, również tam powstanie pracownia taka przyrodniczo-matematyczna, a w trzecim liceum ogólnokształcącym powstanie pracownia fizyczna, dwie pracownie cyfrowe, pracownia STEM, taka majsterkownia, również dostosowana do potrzeb osób ze szczególnymi potrzebami w zakresie nauczania. Także realizacja tego projektu potrwa do połowy dwudziestego siódmego. Bardzo ważna inwestycja, ponieważ po raz pierwszy w takim zakresie ogólniaki będą brały udział w tym dofinansowaniu ze środków unijnych.
Zakończył się nabór do programu Suwalski Bon Sportowy. Prosimy o podsumowanie.
Suwalski Bon Sportowy, ja tylko przypomnę, że to jest taki autorski projekt, który powstał w Suwałkach. Żadne miasto w takim zakresie takiego projektu nie realizuje, także tutaj przecieramy szlaki. I od dwudziestego czerwca do dwudziestego lipca prowadziliśmy nabór wniosków. W tym okresie wpłynęło tych wniosków dwieście dziesięć, a przypomnę tylko, że projekt polega na współfinansowaniu zajęć sportowych dla uczniów klas czwartych. I analizujemy w tej chwili te zgłoszone wnioski. Niedługo będą wydawane decyzje, a też przyglądamy się temu, jak, co jeszcze w tym programie można poprawić. Być może wydłużymy tutaj okres naboru. Zobaczymy, przeanalizujemy i za pośrednictwem tutaj Państwa będziemy informować naszych mieszkańców. Ogólnie jesteśmy zadowoleni, chociaż byliśmy przygotowani na trochę większą liczbę tych wniosków, które mogą spłynąć, a to jest, myślę, z punktu widzenia rodziców uczniów klas czwartych w szczególności projekt bardzo dobry, bo miasto tutaj dofinansowuje zajęcia sportowe kwotą tysiąca złotych przez okres dziesięciu miesięcy, czyli myślę, że warto.
Tak, jak najbardziej.
Panie prezydencie, co słychać na suwalskich ulicach?
Tak, ostatnio sypnęło nam tutaj kilkoma mm, rozstrzygnięciami przetargów. Mamy wykonawcę na remont ulicy Wylotowej, ulicy Kolejowej. Za kwotę osiem milionów sześćset wykona to suwalskie P D M. Dofinansowanie z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg to blisko cztery miliony złotych. Jest to droga o tyle kluczowa, że ona jest skomunikowana z tą naszą trasą wschodnią i w sposób bezpośredni będzie doprowadzała i odprowadzała ruch do tej kluczowej arterii miejskiej, którą oddaliśmy we wrześniu dwudziestego czwartego roku, także to poprawi warunki przemieszczania się samochodów mieszkańców w tamtym rejonie miasta. Mamy, mm, posuwają się nam prace na ulicach Reymonta i ulicy Piaskowej. Na ulicy Reymonta już y, y, budowlańcy weszli na plac budowy, na ulicy Piaskowej w tym y, tygodniu. Y, są to ulice, które są częścią takiego większego projektu poprawy układu komunikacyjnego w mieście Suwałki. Tam są trzy zadania. Dofinansowanie na to uzyskaliśmy z rządowego programu Fundusz Ład, Fundusz Polski Ład. I tutaj w ramach tego projektu, który został dofinansowany z tego funduszu kwotą trzydziestu milionów złotych, realizujemy przebudowę ulicy Powstańców Wielkopolskich. Ona będzie wykonana pod koniec października tego roku, a Reymonta i Piaskowa pod koniec maja roku y, przyszłego. Także tutaj no niestety troszkę będzie tych utrudnień, trzeba się będzie na to tutaj przygotować, ale docelowo to poprawi bardzo warunki przemieszczania się po tych, po tych ulicach. Most na ulicy Krzywulce mamy w grudniu ubiegłego roku. Zmierzyliśmy się z taką sytuacją, że w wyniku wichury drzewo uszkodziło most, w wyniku czego no niestety musiał on być wyłączony z użytkowania, co spowodowało no, dla mieszkańców no, utrudnienia w ruchu do i z, z miasta. Przeprowadziliśmy ekspertyzę, która pokazała, w jaki sposób można by ten obiekt mostowy wyremontować. Na podstawie tej ekspertyzy ogłosiliśmy postępowanie przetargowe. Mamy już oferty, najtańsza oferta trzysta osiemnaście tysięcy, P D M Suwałki. Mieści się to w naszym budżecie, także jeżeli wszystko pójdzie dobrze, podpiszemy umowę z tym wykonawcą i do końca roku ten, ten obiekt będzie wyremontowany i ruch na tym ciągu komunikacyjnym będzie przywrócony. Ulica Sejneńska, tam dostaliśmy dofinansowanie z rezerwy subwencji ogólnej Ministerstwa Infrastruktury. Ulica, która bardzo dawno już nie była remontowana i ten remont jest już bardzo wyczekiwany przez mieszkańców. Tu chodzi o odcinek od ulicy Utrata do ulicy Przytorowej. Dostaliśmy dofinansowanie milion siedemset tysięcy złotych, również mamy już wykonawcę. Za milion sto tysięcy tą, ten remont wykona również P D M i ponieważ mamy jeszcze troszeczkę oszczędności na tym zadaniu, to Będziemy proponowali ministerstwu kolejny ciąg drogowy do remontu i tutaj będziemy chcieli wyremontować prawy pas ulicy Pułaskiego od ulicy Kowalskiego do ulicy Andersa. Także on jest już tam też troszkę rozjeżdżony i chcielibyśmy również za jednym zamachem, że tak powiem, ten remont przeprowadzić.
Dziękuję bardzo. Przypominamy, że naszymi gośćmi naszego wideo podcastu byli zastępcy prezydenta miasta pan Roman Rynkowski
Dziękuję bardzo.
i pan Marcin Bonisławski.
Dziękuję bardzo.
Przypominamy, że nasza audycja wideo podcastu jest współtworzona z portalami internetowymi Miasto Suwałki oraz Suwałki Info. Dziękujemy za uwagę i zachęcamy do oglądania kolejnych odcinków.